Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiaj bardzo ciekawa bitwa, którą rozegrał kolega Swistakowski na S U sto jeden. Mapa Ruinberg sześćdziesiąt pięć procent. No i jeśli pamiętacie materiał w pigułce odnośnie właśnie radzieckich T D ków, no to pamiętacie, że mówiłem o S U sto jeden, że jest to czołg z bardzo dobrym pancerzem, który pozwala grać bardzo ofensywnie, praktycznie jak met. Nie ma opuszczania działa, ale za to w akcjach mm, takich w zwarciu jest naprawdę rewelacyjną maszyną. No i tutaj właśnie kolega Swistakowski tak jakby udowodni dokładnie to, co ja mówiłem. Mapa, zobaczcie, mm, miejska tak naprawdę, bez możliwości zbytniego ukrywania się, plus losowanie na dziesiątki, czyli no niełatwe, niełatwe. Eseta i siódmy Maus to nie są łatwe cele. No i zobaczymy sobie, jak sobie nasz bohater poradzi. Bitwa mnie urzekła swoim przebiegiem, także absolutnie polecam. Pierwsze, co robi nasz kolega, wyjeżdża na S P jeden C agresywnie, y, od razu wszedł taran. No i wykańczamy za full tego lighta. S P jeden C się co prawda przebił, no ale też nie ma takich pancerzy w grze, które mogłyby dingać wszystko. Teraz duża stosunek mocy na tonę sprawia, że przepycha wrak tego lighta bez problemu. Mamy jeden do zera. No i kolega tutaj nie zamierza w ogóle kampić, tylko mm, będzie atakował. Także nie wiem, czy to bitwa była rozegrana już po moim poradniku i jakiś wpływ to miało, czy po prostu preferuje taki, taki styl gry. Natomiast y, zaraz zobaczycie, jak to się dalej rozkręci. Jeszcze pozycje wrogów nie są znane. Mamy wafla, wafla S sto, który właśnie zostaje wyspotowany. No i nasz bohater, dzięki temu, że ma wyśmienite również kamo, to nie świeci się za warstwą krzaków, jest tylko sto osiemdziesiąt dwa metry. Wafel ma bardzo dobry zasięg widzenia, a mimo to naszego bohatera nie świeci. Parę blindów, bardzo słusznie. Hapsy mu chyba spadły. Zaświecony wafel teraz niestety nie udało się. Zobaczcie, wyśmienite kamo, wyśmienity yy, rate of fire. Mamy drugi frag, zabita jedna dyszka, trzy do jednego. Nasza drużyna gra dosyć spokojnie, ale Swistakowski leci tutaj jak przecinak, wyświeca R H M oraz jak Panterę. Sam dostaje spota, ale dopiero teraz wy, wykończony R H M jak Pantera, bardzo drogi, bardzo dro-, <laughs> groźny, nie drogi, tylko groźny rywal. Jak widzicie, jak Pantera się odbija od przedniego pancerza S U sto jeden.
Mamy pierwszy ding w tej bitwie. Trzy fragi, tysiąc pięćset obrażeń, wyjazd na M sto trzy, oczywiście problem z opuszczeniem działa. Kolejny ding od dziewiątego tieru. Także jak widzicie, pancerz no naprawdę jest, jest dobry i może sporo odbić. Teraz wyjazd na M sto trzy, auto-aim, bez problemu przebity. Penetracja na tym działku, przypominam, to jest dwieście dziewiętnaście i jak do tej pory nie było żadnych problemów. Cztery fragi, tysiąc osiemset obrażeń, kapowana baza to spotkaniówka, także nie ma krzywdy. Batchat wykończony, działo jest bardzo celne, bardzo szybko skupia. No i Świstakowski gra tak jak medem, agresywnie, bez kompleks-, bez kompleksów na dziesiątych tierach. No i lecimy dalej. Za chwilę będziemy w mieście. Mobilność pozwala na objechanie tak naprawdę mapy. pięćdziesiąt ponad na godzinę po płaskim. Mamy I S U. I S U strzelił. I kolejny agresywny wyjazd bez pitolenia. I objeżdżamy sobie I S U. Na tym właśnie polega dobra gra tym T D-kiem. Na szybkich akcjach, bardzo y, takich zaczepnych. Szósty frag, dwa tysiące sześćset obrażeń. Naprawdę bitwa bez kompleksów. Jeszcze niczego się chyba <laughs> Świstakowski nie przestraszył. No i tutaj w mieście nam została esetka i siódmy wafel. Zobaczymy, co z tego jeszcze wyjdzie. Znowu agresywny wyjazd. Jak widzicie, wafel dziewiątego tieru dinga się. Tutaj powinien być oczywiście załadowany haek. Także drobny błąd. Szybciej można było tego wafla rozwalić, ale kolejny odbity strzał od działa dużego kalibru. Znowu agresywny wjazd, taran na waflu, ponieważ pancerz jest twardy, to pozwala na, nawet na taranowanie. trzy czterysta, siedem fragów, teraz ósmy frag na, na esecie, także zobaczcie, bez kompleksów totalnie. Bitwa bardzo dynamiczna. Jeszcze mamy Isa siódmego, którego również przebija bez problemu. Obejrzyjmy sobie wyniki. dziewięć kili na dziesiątkach, bez żadnych kompleksów. No i mamy tutaj tak, pierwsza odznaka biegłości, odznaka mistrzowska, medal Radleya Waltersa, medal Halonena, który tak naprawdę jest już zapomniany. Ja o nim kompletnie zapomniałem, że jest taki medal, a to jest za ubicie bodajże trzech y, czołgów o dwa tiery wyżej niszczycielem czołgów. Bardzo dawno go nie zdobyłem, aż mi się zachciało. Specjalista, także bardzo, bardzo fajne medale. No i mamy tutaj jeszcze expa aż tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć, ponad cztery tysiące dwieście obrażeń, dziewięć kili.
trzy i pół tysiąca jeszcze z asysty, dwa czterysta przejechany, nieużyty chyba ani jeden pocisk premium, także naprawdę bitwa no, wyśmienita. Gratuluję takiej, takiej taktyki, takiego agresywnego podjazdu yy, i wjazdu w to miasto. Także no, bitwa bardzo mi się podobała, mam nadzieję, że Wam również, koledze, wielkie gratulacje za taką, a nie inną grę. Pozdrawiam, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.